W tym filmie pokażę Ci, jak możesz zobaczyć swoje aktualne hasło do Facebooka. Jeśli uznasz to za przydatne, rozważ subskrypcję i polubienie. Musisz zrobić następujące rzeczy. Na swoim iPhone'ie otwórz ustawienia, a następnie przewiń w dół do opcji hasła, to ta tutaj. Jeśli nie możesz znaleźć opcji hasła w ustawieniach iPhone'a, oznacza to, że u Ciebie funkcjonuje jako osobna aplikacja. Na Twoim iPhone'ie znajdziesz aplikację o nazwie Hasła. Możesz ją wyszukać po tej nazwie, ma taki oto ikonę. Więc niezależnie od tego, czy wchodzisz przez ustawienia, czy przez aplikację, proces jest dokładnie ten sam. Kliknij na ikonę, wpisz swój kod odblokowujący i po jego wprowadzeniu, w górnym pasku wyszukiwania wpisz Facebook. Znajdź Facebook, naciśnij na niego, a następnie pojawi się Twoje hasło do Facebooka. To naprawdę proste. Jeśli zamiast tego korzystasz z przeglądarki, takiej jak Google Chrome, ona również ma własny menedżer haseł. Kliknij trzy kropki w prawym dolnym rogu, a następnie w pasku wyszukiwania wpisz menedżer haseł. Wpisz ponownie swój kod, wyszukaj Facebook i zobaczysz zapisane hasło. To takie proste. Jeśli chcesz nauczyć się korzystać z iPhone'a w prostych krokach, zobacz opis. Dziękuję za obejrzenie tego filmu.